Siemaneczko mordeczki w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku oczywiście żniwa, oczywiście żniwa nowym, pięknym kombajnem. Oczywiście kombajnem, który jest podczepiany do ciągnika, a nie jeździ sam na kołach. I tu może być zasadnicza różnica i dosyć duży problem. Zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj będzie wyglądało. Wy napiszcie hashtag test, a wam przypnę serduszko do komentarza. No spróbujemy to zrobić. Ogólnie mamy tego Porsche Dieselka, tak zwanego juniorka, jak pewnie dobrze kojarzycie nawet go z lasu. Tylko pytanie, takie kombajny, czyli te teoretycznie Bizony Z zero dwadzieścia, zagony tak zwane, były produkowane chyba bardziej po sześćdziesiątki, nawet nie po trzydziestki, tylko właśnie po sześćdziesiątki, a ten ciągnik, no to tak mocowo to raczej tych wymagań nie spełnia, ale to nie chodzi o to. Najważniejsza sprawa jest taka, że być może on będzie też i za krótki pod względem tego, albo będzie go bardzo gibało. Także to jest najważniejsza rzecz dzisiaj do przetestowania. No i raczej będziemy sobie sypać na ten wózek, tylko będę musiał tą kiszonkę posprzedawać jeszcze całkowicie. Dobra, no próbujemy, no <laughs> nie mamy za bardzo wyjścia, chyba tamtym kombajnem kosić nie będziemy, jeżeli mamy coś takiego. Jak tu podjechać, żeby było dobrze? No dobra, no jeden etap teoretycznie mamy za sobą, te hamulce trochę są takie nijakie, okej. Okej. Okay. No właśnie o tym mówiłem, że może to takie troszeczkę dziwnie wyglądać i dziwnie to strasznie wygląda. E, podnieś header. Oho. Czy ja jestem w stanie coś tutaj wykombinować? Teoretycznie działa, teoretycznie działa, moi drodzy, ale to... <laughs> Tu jest jeszcze sterowanie tym wszystkim, to może... Tylko że to jest sterowanie na długości, a... <laughs> Aha. O, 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 w takiej pozycji, patrzcie. Taka pozycja, nie taka, czyli podnoszenie tutaj praktycznie w ogóle nie będzie e, nam działać. No, nie jest to jakimś dużym problemem. A tym? No będzie musiał jechać po ziemi, no zobaczymy. Aj, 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 aj. Dobra, spróbujmy jeszcze takiego myku, że po prostu go weźmiemy. Aha, bo on był w górze. Mhm. No to powiem wam tak, to poko- pokoszone chyba, coś mi się wydaje. Eee, <laughs> dajmy go do góry i spróbujmy jeszcze, no motowidłami to ja nie chcę się bawić, bo to nic mi nie da e, kompletnie.
E, dobra, e, w takim razie, jeżeli chodzi o testy tego kombajnu, to... No, chyba nie dzisiaj, <laughs> jakby nie patrzeć. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy, no... <laughs> Szczerze, to musimy widzowie zbierać na nowy kombajn, znaczy na nowy kombajn, na nowy ciągnik tak naprawdę, bo nowego kombajnu ja nie będę kupował, bo to kompletnie było bez sensu, jak tego nawet nie przetestowaliśmy. Ja tak trochę w głowie miałem, że może ten mój idealnie zajebisty, kozacki plan po prostu się nie udać, ale nie wiedziałem, że on się może nie udać aż w tak dużym stopniu, że będzie to wyglądać aż tak tragicznie. No ale <laughs> nic nie zrobimy. Dobra, ja zatrudnię sobie tutaj pracownika. A dlaczego pracownik nie chce robić? Hmm. Pole nie jest gotowe. Jak pole nie jest gotowe? Co ty gadasz? To jest sto procent. A to jest to? Multifruits, czyli to nie jest do tego nawet. Czyli to widzowie musi być do tego pola i dopiero teraz raczej będzie to wszystko gdzieś tam sobie działać. Czy ja muszę mu to porozkładać, czy coś? Raczej nie wiem, ale dobra, włączmy sobie ten kombajn. Aha, on się już włączył sam z siebie. Czyli to było po prostu do marchewki. Teraz jak za... Jak pole nie jest gotowe? Co on gada? Pracuj na uwrociach, góra dół. Okej, no. Opuść. No i dobra, i jedzie. Zatrudnij pracownika. Hmm. To nie mówcie, że ja to wszystko sam mam dzisiaj kopać. Kopać i jeszcze kosić zboże, które jest tutaj, jeszcze mi kombajn nie działa. Znaczy kombajn teoretycznie działa, tylko że nim się nie da jechać. Bo mam za słaby ciągnik. Nie no, całkiem tragedia po prostu. Ej, dobra, spróbujmy to zrobić po prostu, nie wiem, może od drugiej strony pola spróbujemy to zrobić, bo ja nie chcę tutaj za bardzo nakombinować. Bo ta praca na uwrociach czy coś, to zaraz będą jakieś problemy, znając życie. No przecież zawsze to działało. Spró- A teraz? Czekajcie, ja sobie muszę to przetestować, bo mi tu coś, coś się e, nie za bardzo zgadza w tym wszystkim. A weźmy ten kombajn. Dobra, dam to sobie po prostu do góry, żeby to... No, kopać tego i tak nie będzie kopać, ale...
A tu nie ma innych opcji, no po prostu widzowie, no, no co, co tu dużo mówić, zawsze to działało po prostu, to ciężko wytłumaczyć, żeby to, no, no nie wiem, no po prostu włączacie, opuszczacie i to ma robić, a to nie robi. To co, dzisiaj będzie taki aż pechowy odcinek, że ja będę musiał wszystko e, kompletnie sam zrobić, bez niczyjej pomocy i na słomę, na słomę. O! No i dobra, i teraz tak, gdzie jest winowajca tego całego problemu, że na przykład... Dobra, mniejsza o to, nieważne. W każdym bądź razie jeden pracownik działa, drugi pracownik yy, no nie za bardzo chce... Aha, dobra, tutaj to w ogóle to nie kopię. E, nie za bardzo chce wykonywać tą swoją e, pracę i polecenia. Opuść kombajn, włącz kombajn, no i lecimy dalej. No nie ma za bardzo innego e, rozwiązania. Albo zacząć go puścić od tamtej strony, żeby on był od samego początku pola, ale to by było mega dziwne, bo od tej strony co, nie da się zatrudnić pracownika, od tej drugiej e, pracownika da się już zatrudnić. No to takie troszeczkę... No do dupy tak szczerze jest to zrobione. Ale okej, zaraz sprawdzimy, jak to będzie działać w rezultacie e, takim, że spróbujemy to od początku puścić. Czekaj, sekierę trochę wezmę. Może tak bardziej do prawej, żeby to wyrównać. No i co? I spróbujmy jeszcze raz tutaj, bo ja bym sobie z miłą chęcią e, no to wszystko po prostu prasował, jeżeli gościo by mi to wszystko sobie e, robił. Dobra, ha. Ej, a może ta marchewka faktycznie ona nie jest dojrzała? Nie, no, no jest dojrzała, no. Mhm. Nie wiem, no ogólnie takie prace były wykonywane niejednokrotnie, że gościo kopał mi tą marchewkę i pomagał mi w, no po prostu wykopkach marchewki, w zbiorze. Aktualnie to, to nie działa, no i teraz trzeba się zastanowić na tej serii, w którą stronę będziemy też i iść, bo jeżeli my widzowie nie mamy możliwości koszenia tamtym kombajnem, no to takim pierwszym logicznym wyborem tak naprawdę byłoby go uruchomienie, czyli zakup jakiegoś tam po prostu no, nowego ciągnika, no jakiego, nie wiem, no sześćdziesiątka, trzydziestka, raczej sześćdziesiątka za duża, może trzydziestka sobie będzie dawać radę i może faktycznie byśmy w Ursusa C trzysta trzydzieści poszli, albo Władimirca jakiegoś, nie wiem, czy da się z tego, na, zarobić na to na kolejnego odcinka? Myślę, że sprzedając sałatę, patrząc na to, że nie mamy kredytu, jak najbardziej. Tylko że jak wiecie, ja bardzo liczyłem na to, że uda nam się w końcu ogarnąć nowe jakieś tam rozszerzenie terenu, no żeby to było po prostu większe i lepiej to wszystko wyglądało, więcej pól, żeby było do uprawy, żeby można było nawet w jakieś krowy pójść czy coś takiego. A na ten moment to ja widzę, że no jak wydam kasę na ciągnik, to na ulepszenie terenu nam nie starczy na pewno i znowu będziemy się mazać i bawić na tych malutkich dwóch polach. No ale niestety, no tak to na ten moment wygląda i ja raczej tego zbyt szybko nie zmienię. Ten kombajn trzeba będzie zaraz odpiąć, tylko mnie najbardziej to ciekawi właśnie, jakim cudem ten pracownik tutaj nie chce działać.
Bo tak to naprawdę, no dwa kombajny by sobie robiły na polach. Ja bym mógł wtedy robić całkowicie sobie co innego, bo ja bym sobie od razu tam prasował. Nie wiem, ile on mi tam szlaczków narobi, ale dobrze ta prasa taka, wiecie, ta... Kurde, mogłem prasę w dzisiejszym odcinku kupić, no ale nie mam za co. tysiąc dziewięćset dwanaście złotych, bo cały czas pracownicy odejmują pieniądze, no nie da się tego zrobić dobrze. A jutro na kanale, widzowie, nie wiem, o której teraz odcinki puszczać, bo teraz co niektórzy z was to są... Dlaczego to nie działa? O, dobra. E, co niektórzy z was są dzisiaj, to oglądacie oczywiście w piątek, także odcinek pewnie dziś szesnasta, siedemnasta, coś takiego. Są w pracy, bo nie każdy oczywiście ma wolne. Ci, co nie są w szkole, to <laughs> mają akurat dobrze, bo mogą oglądać też i wcześniej te odcinki, ale jakoś tak mniej więcej chcę, żeby one były puszczane, e, żeby każdy po prostu był. Szczególnie, że teraz przez ten mm, czas świąteczny i czas poświąteczny, przedsylwestrowy, to odcinki były puszczane różnie, naprawdę różnie. Gdzieś ta granica dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, dziesiąta czasami. I w sumie każdy odcinek dobrze szedł, no nie? Jeżeli chodzi o to. Także tu chyba godzina to nie ma kompletnie znaczenia. Aby nie puścić tego nie wiadomo jak późno w nocy, to myślę, że jest całkiem okej. Dobra, ten jeden paseczek jeszcze zostanie, zaraz go zrobimy. Ja bym chciał tego pracownika jeszcze spróbować jakoś zatrudnić, tylko znowu nie wiem jak. Dajmy sobie, a spróbuję teraz H kliknąć. No nie. Ech, czyli muszę na razie, jeżeli chodzi o wykopki marchewki, radzić sobie kompletnie samemu. Chciałbym też zatrudnić pracownika, mógłby to orać od razu. Teoretycznie jakbym sobie dopozbierał, ale chyba jeszcze dokopię parę rządków i dopiero wtedy zatrudnię, bo ja kompletnie nie wiem, jak taki idiota przejedzie po prostu, czy tak, czy tak, czy tak. Jak wiecie, w tym farmingu nie puszczacie pracownika, że on jedzie tak, jak go puścicie, tylko on se wyznacza jakieś totalnie dziwne linie i robi po totalnie dziwnych liniach. Także trzeba się do tego dostosować, bo też nie chcę, żeby marchewkę po prostu zaorał <laughs> całkowicie, bo wtedy ten zbiór będzie już całkiem przekreślony. No i dobra, ja myślę, że już powoli możemy pracownika sobie zatrudniać z pługiem, czyli możemy to wszystko odpinać, to co tam wcześniej mieliśmy nieogarnięte do końca, tylko że ja bym sobie tak, to sobie jeden raz wysypię, tu sobie dojadę do końca i dosypię do jednej takiej palety, bo te palety sobie dam, myślę, tam bardziej pod prawą stronę, żeby tam nie robić po prostu yy, syfu na tym moim <laughs> ala gospodarstwie bez budynków, także trzeba te palety powoli sobie zacząć już przenosić. No i tu jak kosimy trawę, no to gdzieś niech stoją po prostu w tych miejscach i raczej będzie ok. Czy ich będzie więcej niż w tamtym roku? Nie wiem, bo trzeba by było to wszystko dobrze liczyć i obliczyć, ile ich było wtedy. A z racji tego, że nie wiem, ile ich było wtedy, to i nie obliczę, ile będzie w tym momencie. Dobra, tu jest dwa koła. To która to paleta była taka, że nie było dosypane na maksa? dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące. Wszędzie jest dwa tysiące. To ta? Nie no, dwa tysiące też i marchwi.
Tu jeden taki mijak jest zrobiony, no ale kosi to pole, pomaga. A tu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, dobra. Yy, to tak jakoś zadziała, że to się dosypie, czy, czy nie za bardzo? Brak miejsca na wyładunek. Brak miejsca na wyładunek, czyli najprawdopodobniej widzowie, no tak tego nie zrobimy, żeby to jakkolwiek wziąć nawet tą paletę, stać przy palecie i spróbować tutaj dosypać. Także jak źle raz się dosypie, to później już jest problem. Na szczęście tutaj jakoś bardzo dużo też i tego nie brakuje nam tego towaru. Dobra, odczepianie tego wszystkiego, bo to jest teraz najważniejsze. I może ja bym sobie co niektóre maszyny wziął faktycznie tutaj dalej poustawiał, żeby one nam tam nie przeszkadzały, bo ja jednak tędy będę jeździł. Dobra, tego w rękach nie weźmiemy, tego w rękach nie weźmiemy. Tego majstra trzeba będzie jakoś wziąć, wywalić. To, no nie wiem, spróbujmy sobie jeszcze dodać troszeczkę pieniędzy, bo jest tysiąc siedemset, te pieniądze cały czas uciekają na tego pracownika, tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem, to jakieś dwie stówy, jesteśmy już do tyłu na samym koszeniu. No z jajek wiadomo, że wyjdziemy do przodu, także nie ma co się tam za bardzo e, przejmować, ale teraz tak, jak to poodczepiać, żeby było dobrze? A. Dobra, czyli wystarczyło po prostu kliknąć. Może ja to odczepiłem w niewłaściwym miejscu, bo będzie mi to później przeszkadzać, ale kto tam myśli teraz o takich rzeczach? Najwyżej później się to jeszcze raz będzie przestawiać. Kurde, i bym drugi pług sobie kupił od razu, jakbym miał już, wiecie, jakiś tam jeszcze inny nowy e, ciągnik. No bo możecie mi napisać w komentarzu, jaki ciągnik mam kupić, no bo tutaj widzicie, że ten e, się po prostu na pewno nadawać do tych, no wiecie, do orania i tak dalej, to o kurde, on będzie orał jak debil teraz, pamiętacie? Nie wiem, na ile on nam napomaga, tylko że tu jest chyba zła szerokość ustawiona względem tego, jaką szerokość ma pług, bo pług będzie miał zero przecinek sześć, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, zero przecinek sześć szerokości, czyli tu jeżeli mamy to poustawiać, żeby było dobrze, no to nie może być jeden i dwa metra. E, liczba poprzeczniaków zacznij od góra dół i na koniec te uwrocia, ok. E, niech będzie coś takiego i H. Nie wiem, od czego tak dokładnie zacznie, bo to baba będzie robiła, ale aha, czyli tutaj trzeba jeszcze wysypywać, teraz będzie to. Yy, dobra, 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 dobra. Yy, w co ja to mogę dawać? Szkoda, że nikt do dwudziestki piątki dalej nie zrobił workownicy, yy, bo bym sobie po prostu tą yy, całe zboże workował i by było po problemie i by było dobrze. Yy, tutaj widzę, że jakoś tam może będzie to szło. Yy, kwestia tego, gdzie ja mam to wszystko wysypać. Tu jest jeden ten zajęty, taczka, taczka, taczka. Dobra, dajemy sobie to na razie na taczkę. E, Ile z tych żniw wyjdzie, nie wiem, bo takie pół pola jest skoszone i ja będę mógł się od razu brać, póki ten pracownik tutaj dorabia, zrobić ze dwa przejazdy sobie, jeżeli chodzi o wykopanie marchewki, plus e, zacznę od razu sobie to prasować, żeby e, też to wszystko od razu nadrobić czasowo. Tutaj też pasowałoby to jeszcze doogarnąć, ale to zaraz, zaraz zobaczymy też, jak będzie tam pracownik sobie e, to wszystko robił. Dobra, wysypał... A nie, przecież to ja gadam, patrzcie. To po prostu pracownik tego nie ogarnia, ale tu normalnie macie przecież ten. No właśnie. Dobra, niech jedzie dalej i robi.
Przecież ja mam to w, w tym, tym. Dobra, nieważne. Po co ja tą taczką jechałem, to ja sam nie wiem. Jak ora na e, zero sześć? Dobra, jest... No wiadomo, że to jest dalej oranie, po prostu jak taki debil typowy, no bo to jeździ się dookoła z takim pługiem, ale trudno. To chodzi o to, żeby to pole było e, po prostu zaorane, chociaż ja też nie wiem, co by się stało, jak ja bym tego po prostu nie zaorał. E, w realu to się orało praktycznie po wszystkim. No teraz to wiadomo, że ludzie mają już troszeczkę inne maszyny, czyli no, na przykład głębosz, na przykład taki bezorkowiec, czyli agregat taki, wiecie, co głębiej wchodzi w ziemię. E, I orek na tych dużych gospodarstwach się nie robi, na tych małych pewnie dalej gdzieś tam się je wykonuje. Czyli dwa, no jeszcze jeden przejazd mi zostanie. Czy chcę, czy nie chcę. No i dlaczego to do góry jest podniesione? Czekajcie, on sobie to wyrównał, ten pracownik, czy to o co to biega? O kurde, aż się zapatrzyłem na pracownika, to sam zwaliłem teraz <laughs> robotę, bo nie wysypałem tego wszystkiego. Nie, bo kurde, chcę nadzorować wszystko na raz, a wiecie, wszystkiego na raz to się tak za bardzo nie da. Nie no, chyba po prostu zrobił sobie nawrotkę, pojechał tak do wyrównania i teraz zrobił, że jedzie już w tą stronę. No, no chyba, chyba okej, chyba tak <laughs> powinno być nawet. Jakby nie patrzeć. I zaraz ja wlatuję sobie z tym, z prasą. Oj, wiecie, to, to już skończę tą marchewkę może do końca i dopiero wlecimy z prasą, żeby ten zbiór dzisiaj nagrać całkowicie w odcinku jednym. Kurde, bym sobie pokosił tamtym kombajnem, ale to widzowie, co to za sztuka, jak ja już tamtym kombajnem robiłem yy, i chciałem sobie pokosić tamtym kombajnem i się nie dało. <laughs> To jest najlepsze w tym wszystkim. Yy, stąd też chyba wszystko wypakujemy, yy, ile tego będzie. Najbardziej mnie boli, że nie da się dopy... No i znowu na sucho jedzie, bez żadnej roboty, bez niczego. Mm. No okej, ale fajnie wszystko, tylko dlaczego akurat... Ja pierdzielę i weź jeździ po takich wyrtepach. Dlaczego to tak jest, że ona jeździ w obie strony w ogóle nie robi? Teraz tu będzie też luka, jak nic, patrzcie. Nie wiem, jakoś to jest naprawdę, to jest tak mega dziwnie ogarnięte, zamiast robić... No taka jest szerokość pługu, no to taką szerokość wybrałem. No normalnie tam szerokość taką automatyczną łapie jeden i dwa metra. No ale jeden i dwa metra, jak ona to robiła, no to te przejazdy były takie z dziurami po prostu, e, że to tragicznie wyglądało. No trzeba było wszystko poprawiać, wszystko orać, tak szczerze mówiąc to no od nowa jakby nie patrzeć. Ja sobie może na taczkę jedną sobie uzupełnię, to i tak wszystko nie... A nie, wszystko, a nie, bo tu jest tysiąc, dobra. E, bierzemy sobie naszą prasę i spróbujemy teraz od razu to prasować, tych belek troszeczkę dojdzie. I faktycznie jak ja miał ulepszenie terenu, to byśmy mogli, widzowie, Albo no, świ-, świnie jakby miał kartofle na przykład, też można by było tutaj, o Boże, jakie wertepy znowu, patrzcie jak to jest zaorane, jakby to później trzeba było bronować i równać, to by była naprawdę tragedia. No ale chyba najpierw skupimy się na nowym ciągniku, nie będziemy, nie będziemy cudować, żeby, wiecie, wykombinować coś. No, no nie, najpierw nowy ciągnik, bo ja nawet nie mogę kombajnu używać, jak ja nie mam nowego ciągnika, także to jest kompletnie bez sensu. Muszę mieć to, żeby w ogóle działać w innych tematach. A jeżeli chodzi o rozszerzenie terenu, nie wiem ile zarobię z zimowej sprzedaży, może coś koło stu tysięcy, to i tak nie starczy, wiadomo, na to i na to, a jeszcze może za te sto tysięcy to jeszcze jakąś maszynę kupię do tego ciągnika, mm, może jakiś rozsiewacz nawozu kupimy bardziej normalny, może jakiś opryskiwacz kupimy, bo też nie pryskaliśmy chyba jeszcze na tej serii ani razu. No jest dużo rzeczy, które można tutaj kupić, albo jakąś przyczepę bym sobie kupił, nawet wóz konny normalny. Kurde, no jest sporo naprawdę możliwości, żeby tutaj dokonać jakiegoś fajnego zakupu i żeby coś, e, rozwijać tą naszą ala gospodarkę na, na wyspie. O, ta prasa jest fajna, bo ona dwa rzędy na raz ci prasuje i zbiera fajnie, bo tu widły, a tu nalatuje i wtedy ładnie to wszystko jest zrobione. Czyli tak, żniwa oficjalnie zaraz będziemy mieli skończone. Jeszcze zrobię tam jedną mini poprawkę i zobaczymy, ile tego zboża nam wyjdzie. Czy kury w ogóle no, tego nie wyjedzą, bo coś mi się zdaje, że raczej tego nie starczy znowu na cały rok i będę musiał robić taki myk, że będę musiał wszystkiego dokupywać, no ale niestety tak to, tak to widzowie wygląda. No i zwolniła się od razu, dobra, zwolniła się, to się zwolniła. E, tu sobie zrobię jeszcze taki objeździk do końca i zaraz sobie ogarniemy e, sprawdzenie, ile faktycznie tego zboża nam z tego kawałka wyszło. No pół pola już jest zaorane, no to tam niech se jeździ jak chce, nie będę już tego jakoś tam równał czy cokolwiek, po prostu niech to będzie zaorane, ja już tam się nie będę tym przejmował jakoś za mocno. Mm, dobra, czekajcie, bo tu jest ten kombajnik, ile tutaj jeszcze wyjdzie tego? E, dwa prawie zbiorniki wyszły. Czy do góry nie idzie, dobra, X, czyli złóż. Jest napełnione, dobra, zaraz to y, rozpełnię i nie będzie napełnione. I no i jeszcze raz i, żeby na kombajnie to faktycznie nie stało. I sobie maszyny już będę miał poskładane i niech se stoją i niech se odpoczywają na kolejny rok. No nie no, każdy, każdy przejazd ona robi po prostu na pusto, jeden. Ona ora tylko i wyłącznie z tej drugiej strony. Ja nie wiem, co tu jest nie tak, ale można było to, no widzicie, bym to poustawiał nawet na zero siedem, zero osiem, no to tu i tak by był problem, bo wtedy pracownik by nie łapał e, całego pola i by zostawiały e, się po prostu e, luki. Dobra, czy ja tutaj dobrze zrobiłem, że ja odstawiłem ten kombajn w tym miejscu? No raczej nie za bardzo. Wiadomo, że ja się tędy powyrabiam jako tako, no ale wolę mieć e, więcej możliwości mm, gdzieś tam ruchu. Dobra, sprzedajemy kiszonkę. I teraz tak, te palety, ojojoj, ze zbożem, mm, możemy sobie odstawić tak samo jak tu są te palety. I niech sobie stoją, żeby tutaj był święty spokój z tym. E, tam ora, czy ja mam ten drugi pług, czy ja go w końcu sprzedałem, nie pamiętam, ale bym sobie z miłą chęcią zatrudnił. No nie, i te, na tym zbożu delikatnie będę stratny, bo tutaj będzie kawałek, który nie będzie e, w ogóle obrobiony, widzicie? Ten kawałeczek taki minimalny będzie zostawiony, no ale już nie będę rozkładał tego pługu, żeby jedno taki jeden malutki kawałeczek po prostu e, zrobić i ogarnąć. To już niech tam pójdzie na stracenie i tak tego zboża. No i widzicie? I jedzie sobie całkowicie w drugą stronę. A mogłaby to orać, bo jest idealnie ustawiona pod to, żeby tylko opuścić pług. E, no i tak w skrócie mówiąc, no jechać, no nic więcej nie zostaje po prostu, jak opuścisz ten pług. I by była robota e, zrobiona w stu procentach. I myślę, że już dwa razy więcej roboty, jakby liczyć na to, że przejazdów pustych by nie robiła, to by było wykonane. No ale wiadomo, robi jak robi, także niech robi, chociaż w ogóle jakkolwiek pomaga. To jest najważniejsze, bo patrząc na to, że chciałem, żeby pracownik mi marchewkę kopał, to musiałem sam wszystko wykopać. Jeszcze tym też starodawnym kombajnem, mimo że chyba jeżeli chodzi o tematy marchewkowe, czy jakieś tam no, ziemniaki, to może coś znajdziemy, bo chyba jakieś koparki już powychodziły do buraków. Jest Neptun, no ale to też wiadomo, że są dosyć duże rzeczy, ale do marchewki jakichś takich no maszyn takich typowo staropolskich, no to nie widziałem. W ogóle nie wiem, czy takowe, e, takowe są. To się rozjedzie, czy nie? Nie, dalej będzie, dobra. Kurde, trochę źle se pozajeżdżałem, bo teraz... Aj, tutaj trzeba zrobić poprawki, czekajcie. Zrobimy popraweczki, niech to se podora trochę. Gdzie to wyleci? E, bo się animacja zaraz ci skończy, chłopie. Dobra, wywalił to. No nie, nie, nie rozjadę tego zboża. I przecież jest, jest chyba ugniatanie powłączane, a <laughs> nie jestem w stanie rozjechać tego kawałka zboża. No wytrwałe, naprawdę wytrwałe jest to. Ale jakby nie patrzeć, widzowie, no to i tak w tym odcinku udało się zrobić praktycznie od A do Z wszystko. No jak ja bym jeszcze miał do pomocy, no... Kurde, jeszcze szybciej by to wyszło na pewno, jak ja bym miał ciągnik, który by spełniał wymagania, żeby mógł kosić tym kombajnem, który kupiłem w ostatnim odcinku. To to pole by było dużo szybciej wykoszone. Może nawet i pracownik by sobie to wszystko ogarniał, jeżeli by dawało radę. Jeżeli by pracownik działał z kopaniem marchewki, byłoby jeszcze dużo bardziej szybciej to wszystko zrobione. No prasowanie to chyba tutaj się za bardzo nie da zatrudnić pracownika, bo ja nie wiem, czy on to by poogarniał wszystko, no ale mniejsza o to, to też się nie robi jakoś cały dzień. Jakbym miał drugą osobę, która na przykład by mi pomagała na serii, też by było na pewno dużo szybciej, bo te belki już by były pewnie poznoszone sobie na spokojnie. No i myślę, że tutaj kwestia jeszcze jest jeszcze jednej rzeczy, czyli tego pracownika, który gdzieś tam ora te wszystkie kawałki, może to już nie wchodzi w zbiór e, gdzieś tam plonów, jakby nie patrzeć, to by było jeszcze dużo szybciej, jakby ten pracownik po prostu e, nie jeździł tych pustych przelotów, bo na spokojnie już drugie pole by mógł sobie e, zaczynać, czyli to, co ja robię e, teraz, czyli te wszystkie opóźnienia i to wszystko jest tak naprawdę spowodowane No kurde, winą niedziałających rzeczy i winą głupoty pracowników. Tak to, widzowie, gdzieś tam działa i wygląda w dzisiejszym odcinku. Ile tu jeszcze tych kostek wyjdzie? Ja bym z miłą chęcią jeszcze sobie gdzieś pozbierał je i też będę je chyba narzucał na jedną tą kupicę, bo no, no nie mam, też chciałem to plandekę, no ale ta plandeka dziesięć tysięcy, a teraz jak wychodzi nam zakup nowego ciągnika, no to wiadomo, że ja nie będę robił czegoś takiego jak zakup plandeki, bo to bez sensu. Wydam dychę na gdzieś tam plandekę, żeby sobie trzymać kostki. Czy to by było przydatne, bo wszystkie palety można tam trzymać i tak dalej, i tak dalej. No ale te dziesięć tysięcy, no to tutaj na tej serii to jednak jest dosyć dużo kasy. Może kiedyś, jakbyśmy ulepszyli, to ja bym na pewno takie miejsce do palet sobie zrobił i do wszystkiego. Bo nawet zimowa sprzedaż, tylko wyciągacie, sprzedajecie, wyciągacie, sprzedajecie, gdzieś blisko ten e, silosik byśmy sobie zrobili punktu sprzedażowego i by było zajebiście, no ale na razie na ten moment nie będziemy wydawać tyle pieniędzy, bo taka plandeka też jednak ułatwia dosyć dużo życia, jeżeli chodzi o farminga, także trzeba to też wycenić odpowiednio, żeby tego nie kupić zaraz za jakąś złotówkę <laughs> na przykład przysłowiową, bo wtedy to by to w ogóle nie było, no cena nie byłaby adekwatna do zastosowania tej danej rzeczy. No i dobra, w tamtą stronę, nie wiem, on dopuszcza po prostu ten pług gdzieś na samym końcu przejazdu, a my lecimy dalej. Trzeba to zrobić, trzeba to pozbierać, pracę od razu sobie odstawimy. Kurde, może tego zboża i będzie więcej, bo ja nie pamiętam, żeby kiedykolwiek mi wyszło dwa zbiorniki, czyli około dwóch tysięcy litrów będziemy mieli. Dla tych kur, no, czy, czy to starczy, czy to nie starczy, no to już jest kwestia sporna, bo, bo nie wiem, no nie pamiętam ile mieliśmy wtedy, ale coś koło może tysiąc sześćset mieliśmy rok temu z tamtego kawałeczka, bo faktycznie tam, gdzie jest marchewka, tamten kawałek jest tyćkę mniejszy, one mają delikatną swoją różnicę i wtedy nam nie starczyło, jak pamiętacie, tylko ja też czas przewijałem i może nie zauważyłem, że tych kur na przykład było więcej, one więcej zaczęły jeść, tu był może jakiś tam minimalny problem, ale tak jakby nie patrzeć, no to kurde dwa koła, jeżeli one by jadły wszystko praktycznie i produkowały jajek na... Hmm, jak to policzyć? No już to dwie, dwie palety już są w tym roku, tylko to jeszcze grudzień i styczeń doszedł, także no nie wiem jak to właśnie obliczyć, żeby wam mniej więcej zaprezentować, ale w każdym bądź razie i tak wychodzimy na tym lepiej, bo do tego wszystkiego <laughs> chcę dojść, niż jakbyśmy po prostu sprzedali sobie pszenicę o tako luzem na skupie. Jednak ta produkcja jest dużo lepsza. No z tych jajek można było jeszcze inne rzeczy robić, ale to trzeba było mieć fabryki, a my tego nie posiadamy i raczej posiadać zbyt szybko no na pewno nie będziemy. Czy ja jestem w stanie coś tutaj jeszcze dzisiaj podziałać? Czy ja jestem w stanie sobie poorać? No te traktorki, które mam, to raczej one za bardzo nie będą sobie zdawały egzaminu z tym wszystkim, ale jest drugi... Albo nie będę mieszał, wiecie co, bo mi i tak jeszcze zejdzie trochę, żeby te belki pozbierać. Te kosteczki dam sobie też gdzieś tu.
Żeby za daleko ich nie nosić. Jak będzie zimowa sprzedaż, no to po prostu ja je posprzedaję i tyle. Chociaż mógłbym o te, nawet o tak delikatnie jak będzie na zaoranym. A nie, normalnie one się przesuwają. O tutaj o sobie je dam. On będzie jeszcze chyba te takie zawrocia teoretycznie robił, no nie wiem, kto robi normalnie, że najpierw pole od środka zaczyna, a później dopiero robi, wiecie, no bo to poprzeczniak, no to macie tutaj, no to to się robi na końcu, okej, ale o tako, żeby takie coś robić na końcu, nie wiem, fajnie jakby tą fizykę delikatnie pozmieniali i żeby dało się ustawić, że pracownik robi normalnie pole. No i faktycznie ta linia przejazdu na koniec była na mm, samym poprzeczniaku, a nie tak jak jest to e, zrobione w tym momencie, że my nie jesteśmy w stanie sobie poustalać, no tak jak byśmy chcieli, żeby pracownik u nas e, pracował. A to jest troszeczkę głupota, bo jednak on pracuje u nas, a nie u kogo innego. Już się bałem, że pracownik H zakończył pracę, że będzie. A pole jeszcze, a pole przecież jeszcze nie zrobione. Kurde, szybciej się zbiera te belki przynajmniej niż zazwyczaj, bo jak sobie tak... O! No i co teraz? Bo zaczyna coś już kombinować na tych chyba uwrociach tak zwanych. Ale jak to będzie zrobione, nikt tego nie wie. Dobra, dajmy sobie to tu. To sobie dajmy tu. No i co, patrząc na długość odcinka, to w dzisiejszym filmie mi się zdaje, że to by było na tyle. Tylko chcę wam jeszcze, dobra, spadłem do wody, nic wam już więcej, widzowie, w dzisiejszym odcinku nie pokażę, idę się utopić po prostu, patrząc na to, jakiego pecha mieliśmy w dzisiejszym filmie. Nara.